Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie. Tu Natalia.
I Wiktoria.
Witamy Was z tej przestrzeni, w której dusza mówi do Ciebie. Dusza dzisiaj mówi do nas słowami Rhondy Byrne poprzez magię. Uczymy tutaj się praktykować e, tą magię. Magia, która magią do końca nie jest, aczkolwiek tak się nazywa. I mam taką refleksję po wczorajszej sesji z jedną z moich klientek, która bardzo dużo wie. Skończyła wiele szkół, ma wiele tytułów, którymi jakoś specjalnie się nie chwali. Natomiast mam taką refleksję, że to wszystko, czego się uczymy w naszym życiu, może nas wspierać lub może nam przeszkadzać. I ja bardzo zachęcam do tego, żeby jeśli dużo wiesz, to się zatrzymaj. <laughs> Zatrzymaj się i weź tą wiedzę, którą masz i zrób z nią porządek. Weź ją w swoje ręce i zrób z nią porządek. Dlatego, że trudno jest nazywać siebie człowiekiem świadomym, jeśli w kółko wpadamy w te same schematy. Dlatego dzisiaj po raz kolejny mamy przyjemność spotkać się tutaj, by praktykować, by się zatrzymać i nie tylko słuchać, nie tylko wiedzieć. Przecież wiem, że wdzięczność jest ważna, ale być już magnesem dla życia, jakie chcemy, dla zdrowia, jakiego chcemy doświadczać i dla relacji, jakie chcemy mieć. Więc, kochani, szczególnie dzisiaj zwracam się do każdego z Was, aby być aktywnym, by wykorzystać tą przestrzeń o poranku i by wychodzić z pewnej strefy tak zwanego komfortu.
I mówić, i pisać. Jeśli nie możesz tutaj, to bądź aktywny na grupie, dlatego że celem naszych spotkań nie jest tutaj tylko słuchanie, ale jest aktywne uczestniczenie w swoim życiu, zauważanie tego. Więc jestem ogromnie wdzięczna każdej osobie, która zaczyna pisać, mówić o tym, wow, zauważam, wow, zauważam, jak smakował wczoraj ten banan, którego zjadłam ze świadomością i z uważnością. Więc po to tu jesteśmy. I też chciałybyśmy zachęcić Was, jeśli to radio Wam się podoba, do wystawienia nam jakiejś opinii. Co ta przestrzeń dla Ciebie zrobiła, robi, czy jest potrzebna. E, ruszamy też z projektem, który e, będzie publiczny, czyli będziemy prawdopodobnie w każdą sobotę udostępniać pewne nagranie z radia, które będzie dotyczyło również innych tekstów, do czego Was zachęcamy. Więc można tam zostawiać łapeczkę w górę, czy zostawić swoją subskrypcję. Za co z głębi serca dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. I kochani, dzisiaj dziewiąty dzień naszej praktyki. Cudownej praktyki, bo dzisiaj będziemy mówić o magnesie pieniędzy. I pastor luterański żyjący w tysiąc dziewięćset szóstym i tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powiedział: tylko dzięki wdzięczności życie staje się bogate. Wdzięczność jest bogactwem, a narzekanie ubóstwem. To złota zasada twojego całego życia, czy chodzi o twoje zdrowie, pracę, związki czy pieniądze. Im bardziej jesteś wdzięczny za pieniądze, które masz, nawet jeśli masz ich zbyt, nie masz ich nawet zbyt wiele, tym większe bogactwo otrzymasz. A im bardziej narzekasz na pieniądze, tym biedniejszy się stajesz.
Dzisiejsze ćwiczenie magiczne obraca jeden z największych powodów narzekania ludzi na pieniądze w akt wdzięczności. Ma więc podwójną moc zmiany okoliczności, w jakich dostajesz pieniądze. Będziesz zastępować narzekanie, które czyni cię biedniejszą, wdzięcznością magicznie przyspieszającą bogactwo.
Większość ludzi jest daleka od przyznania się, że narzeka na pieniądze. Ale jeśli ktoś ma kłopoty finansowe, robi to nie zdając sobie z tego sprawy. Narzekać można nie tylko na głos. Narzekać można w myślach, a większość ludzi nie jest świadoma wielu swoich myśli. Wszelkie myśli albo słowa wyrażające utyskiwanie, wyrażające zazdrość czy zmartwienie z powodu pieniędzy dosłownie tworzą biedę. I oczywiście największe skargi płyną wtedy, gdy trzeba za coś zapłacić.
Jeśli nie masz dość pieniędzy, uiszczanie opłat może być jedną z najtrudniejszych rzeczy do zrobienia. Możesz mieć wrażenie, że strumień rachunków jest większy niż strumień pieniędzy na opłaty. Ale jeśli skarżysz się na swoje rachunki, wtedy tym, co naprawdę robisz, jest narzekanie na pieniądze. A narzekanie sprawi, że twoja sytuacja materialna nie ulegnie poprawie.
Więc jeśli masz mało pieniędzy, ostatnią rzeczą, jaką normalnie robisz, jest odczuwanie wdzięczności za rachunki. Ale w rzeczywistości właśnie to musisz robić, żeby otrzymać w życiu więcej pieniędzy. Chcąc wieść bogate życie, musisz być wdzięczny za wszystko, co ma związek z pieniędzmi. A żałowanie pieniędzy na rachunki zdecydowanie nie jest wdzięcznością. Musisz zrobić coś dokładnie przeciwnego, czyli być wdzięczna, wdzięczny za towary czy usługi, które otrzymałaś od wystawców rachunku. Jest to bardzo łatwe i ogromnie wpłynie na ilość pieniędzy w Twoim życiu. Dosłownie staniesz się magnesem przyciągającym pieniądze.
Aby być wdzięczną za rachunek, zastanów się, jakie korzyści odniosłaś z danych usług czy towarów. Jeśli masz zapłacić za czynsz albo spłacić hipotekę, bądź wdzięczna, że masz gdzie mieszkać. W jakiej byłabyś sytuacji, gdyby jedynym sposobem na zamieszkanie w domu było oszczędzanie pieniędzy i zapłacenie za niego gotówką?
Albo gdyby nie było czegoś takiego jak instytucje kredytowe i mieszkania do wynajęcia, większość z nas mieszkałaby na ulicach. Dlatego bądź wdzięczna instytucjom kredytowym albo właścicielem wynajętego domu czy mieszkania, ponieważ dzięki nim masz dach nad głową.
I jeśli płacisz rachunki za gaz albo prąd, pomyśl o ogrzewaniu albo chłodzeniu, jakie otrzymałaś, o gorących prysznicach i o każdym urządzeniu, którego mogłaś używać dzięki tej usłudze. Jeśli płacisz za telefon albo za internet, wyobraź sobie, jak trudne byłoby twoje życie, gdybyś musiała pokonywać ogromne odległości, żeby móc porozmawiać z daną osobą. Pomyśl, ile razy mogłaś dzwonić do rodziny i przyjaciół, wysyłać i odbierać e-maile, albo błyskawicznie uzyskać potrzebne ci informacje przez internet dzięki dostawcom tych usług. Wszystkie te nadzwyczajne usługi masz w zasięgu ręki. Bądź też wdzięczna, że firmy ci zaufały, dostarczając swoje usługi, zanim za nie zapłaciłaś.
Odkąd odkryłam fenomenalną moc wdzięczności, piszę magiczne słowa. Dziękuję, zapłacone. Na każdym rachunku, gdy go realizuję i nigdy nie pominęłam ani jednego. Z początku, kiedy nie miałam pieniędzy na uregulowanie jakiejś opłaty, używałam magicznej siły wdzięczności i pisałam na rachunku: dziękuję za pieniądze. Później, kiedy już miałam pieniądze, żeby uregulować należność, dodawałam: dziękuję, zapłacone.
I dzisiaj, dzisiaj będziesz robić to samo. Weź wszystkie swoje niezapłacone rachunki i użyj magicznej siły wdzięczności, pisząc na każdym z nich: dziękuję za pieniądze. I odczuwaj wdzięczność za to, że masz pieniądze na zapłacenie rachunku. Bez względu na to, czy je masz, czy nie.
Jeśli otrzymujesz i regulujesz większość swoich rachunków drogą elektroniczną, wtedy po otrzymaniu rachunku prześlij go w e-mailu do samej siebie i napisz w linii tematu wielkimi, pogrubionymi literami: dziękuję za pieniądze.
Następnie znajdź dziesięć rachunków, które zapłaciłaś w przeszłości i napisz na każdym z nich magiczne słowa. Dziękuję, zapłacone. Gdy będziesz pisać na każdym zapłaconym rachunku, staraj się odczuwać jak największą wdzięczność za to, że miałaś pieniądze, by uregulować należność. Im większą wdzięczność wykreszasz za zapłacone rachunki, tym więcej pieniędzy w magiczny sposób zostanie do ciebie przyciągniętych.
Od tego dnia, od tego dnia dzisiaj możesz regularnie stosować to ćwiczenie. Ilekroć będziesz płacić jakiś rachunek, krótko pomyśl o największej korzyści, którą dzięki niemu otrzymałaś i napisz na awersie magiczne słowa. Dziękuję. Zapłacone. Jeśli nie masz pieniędzy na zapłacenie rachunku, użyj magicznej siły wdzięczności i napisz: dziękuję za pieniądze. Starając się czuć tak, jakbyś dziękowała, ponieważ masz pieniądze na uregulowanie należności. I jeśli możesz, podziel się z nami tym, czy to działa, czy widzisz, że ta zmiana działa w Twoim życiu.
Odczuwanie wdzięczności za pieniądze, które wyłożyłaś, zagwarantuje, że otrzymasz więcej. Wdzięczność jest jak magnetyczna złota nić przymocowana do twoich pieniędzy. Więc kiedy będziesz je wydawać, zawsze do ciebie wrócą. Czasami w takiej samej ilości. Czasami dziesięć razy większej. Czasami stokrotnie większej. Obfitość, jaką otrzymujesz, zależy nie od tego, ile pieniędzy wydałaś, ale od tego, ile dałaś wdzięczności. Możesz być tak bardzo wdzięczna, gdy płacisz rachunek opiewający na pięćdziesiąt dolarów, że w zamian otrzymasz setki dolarów.
Ćwiczenie magiczne numer dziewięć. Magnes pieniędzy. Dzisiaj. Od dzisiaj. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę dziesięciu dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. I ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Następnie weź swoje niezapłacone rachunki. Użyj magicznie siły wdzięczności i napisz na każdym z nich: dziękuję za pieniądze. Odczuwaj wdzięczność za to, że masz pieniądze na zapłacenie rachunku, bez względu na to, czy je masz, czy nie. Weź dziesięć rachunków, które zapłaciłaś w przeszłości i napisz na każdym z nich magiczne słowa: dziękuję, zapłacone. Staraj się odczuwać prawdziwą wdzięczność za to, że miałaś pieniądze na uregulowanie należności. Tuż przed położeniem się dzisiaj spać, weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. Kochani, mamy trochę czasu, zachęcamy Was do podzielenia się, za co Ty dzisiaj jesteś wdzięczna, jesteś wdzięczny. Czy coś z tego tekstu, który czytałam, poruszyło Ciebie dzisiaj? Czy o czymś Ci przypomniało? Bądź jak często na przykład dostajesz rachunek za prąd i sobie myślisz, kurczę, znowu podwyżka. Albo za gaz, albo za wodę. Albo jedziesz na stację, patrzysz na cenę paliwa i sobie myślisz, znowu podwyżka. <laughs> A gdyby tak patrzeć na to, zatrzymać się i powiedzieć do siebie, wow, jak się cieszę, jaka jestem wdzięczna, że mogę za to zapłacić. Jaka jestem wdzięczna za to, że mam pieniądze, bo dziękuję za pieniądze.
I dziękuję, że zapłacono. Więc dzisiaj, będąc w jakimkolwiek sklepie, bierz wszystkie paragony fiskalne, chodź z długopisem i na każdym paragonie napisz sobie: dziękuję, zapłacone, bo to jest zapłacone. To jest ta praktyka dzisiejsza. Więc kochana, kochany, czy masz ochotę się czymś podzielić? Ja oczywiście do tego zachęcam, żeby to zrobić tutaj na naszej, na naszym spotkaniu. Natomiast jeśli, jeśli nie masz takiej możliwości, to oczywiście zachęcamy Cię do tego, byś nagrał bądź nagrała się na naszej grupie na WhatsAppie. A ja Wam przeczytam na zakończenie jeszcze jeden tekst dzisiaj. Pętla myśli i uczuć. Pod wpływem różnych myśli nasze obwody mózgowe są pobudzane w odpowiednich sekwencjach, układach i kombinacjach, co z kolei wywołuje określony stan umysłu zgodny z tymi właśnie myślami. Kiedy te sieci neuronowe zostaną pobudzone, mózg produkuje odpowiednie substancje chemiczne o pewnej sygnaturze, która jest dokładnie dopasowana do tych myśli, dzięki czemu możesz poczuć to, o czym przed chwilą myślałeś. Dlatego, kiedy Twoje myśli są wzniosłe, dlatego kiedy praktykujemy tu wdzięczność, dlatego kiedy Twoje myśli są radosne albo pełne miłości, pełne spokoju, wytwarzasz substancje chemiczne, które sprawiają, że czujesz się wzniośle, czujesz się radośnie albo czujesz się przepełniony miłością. I ta sama zasada obowiązuje w odniesieniu do myśli pesymistycznych, pełnych lęku lub niecierpliwości, bo w ciągu kilku sekund zaczynasz czuć, że ogarnia cię pesymizm, niepokój albo niecierpliwość.
I z chwili na chwilę między mózgiem i ciałem zachodzi pewna synchronia. W rzeczywistości, gdy zaczynamy czuć się tak, jak myślimy, ponieważ między mózgiem i ciałem istnieje stała komunikacja, zaczynamy myśleć tak, jak się czujemy. Więc mózg nieustannie monitoruje stan uczuć w ciele. Na podstawie chemicznej informacji zwrotnej, jaką odbiera, wytwarza kolejne myśli. Te kolejne myśli produkują substancje, które są zgodne z uczuciami w ciele. W rezultacie czego najpierw zaczynamy się czuć tak, jak myślimy, a następnie zaczynamy myśleć tak, jak się czujemy. Co ty na ten temat myślisz? Czy zauważyłaś już u siebie taki proces? Czy zauważyłaś, że czasem jest tak, że myśli się myślą? Niech ta refleksja dzisiaj zostanie z nami na zakończenie tego spotkania. Czujesz się tak, jak myślisz, a następnie myślisz tak, jak się czujesz? <laughs> Więc jeśli te refleksje do ciebie mówią, zatrzymaj się przy nich, przesłuchaj to nagranie jeszcze raz. I dzisiaj bądź magnesem. Magnesem na dobrostan. Magnesem na to, by się zatrzymać i powiedzieć: dziękuję za wszystkie pieniądze. Dziękuję za pieniądze. Dziękuję za płacone, jestem wdzięczna. I ja Wam jestem ogromnie wdzięczna za to spotkanie, za to, że tutaj tych piętnaście serduszek na żywo o poranku spotyka się po to, by zrobić coś innego dla siebie. I zatrzymując się w tej ciszy pomiędzy jednym słowem a drugim, połóż sobie swoją dłoń na klatce piersiowej Wsłuchaj się w rytm bicia swojego serca i powiedz do siebie: już wystarczy. Już wystarczy i już wystarczy, bo tylko dzięki wdzięczności moje życie staje się bogate. I poczuj to w swoim sercu. I wybierz dzisiaj wdzięczność za pieniądze zamiast narzekania. Wybierz dzisiaj, że jesteś bogata, bogaty, ponieważ masz wszystko. Masz serce, masz ręce, masz nogi, głowę na karku. A my bardzo Ci dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia, kochani.